Super Mario, Super Mario, Super Mario World.
Super Mario World, it's a blast from the past. In Super Mario World, you got to move fast. Mario and Luigi are doing what they can. Yoshi and the princess are giving them a hand.
Super Mario World.
Super Mario World, it's a blast from the past. In Super Mario World, it's a...
Kapitan N i nowe przygody braci Mario. Nowe przygody braci Mario. Nauczka.
Uktal przyniósł pani.
A dziękuję, Uktarze. Ble! Gąsienica!
<laughs> Ugalobal, kolo!
Mhm. To nie jest śmieszne, Uktarze. Omal go nie połknęłam. Do klasy, obaj. I to już.
Yoshi nie wie, czemu księżniczka zła. Lobale są pysne.
Szkoła to...
Odpał, więc...
Gazu!
O nie, żadnej szkoły. Moje gadziątka nie będą się uspołeczniać.
A, oj tam.
Królotatku!
O nie! Wychowuję was na śliskich, dwulicowych, zakłamanych analfabetów, takich jak ja.
I jeszcze...
Łgarzy!
Łgarze! No jasne! Niezbędna cecha. Żadnej szkoły! Jasne?
Tak, królotatku!
Jak mówi tata...
Bez łgarstwa się nie obejdzie!
Kupalingowie? A czego tu? Ja nie cieszyć.
Ślubuję lojalność naszej fladze Zjednoczonego Królestwa Dinolandii.
Z całą obrzydliwością, którą oznacza!
I jeszcze niedobrzy kupalingowie pod ziemią, jaszczury i gumbasy dla wszystkich!
Hip, hop, co wy tu robicie?
Chcemy chodzić do Ale nasz tata
szkoły! nie chce się zgodzić!
Pewnie, że nie chce. I jeszcze zaczęlibyście być grzeczni.
Nie ma zgody! Kupalingi iść precz z dino szkoły!
Wszyscy są wściekli, księżniczko!
Dzieci, zaraz wracam.
No i Polaska Jassulecki. Uktal wie, co księżniczka lubi najbardziej. Mas!
<laughs> Guma, a Yoshi myślał, au!
I to świeżutka, a pani chwali za balony. Im większe, tym lepsze.
Skarżycie się na kupasów, a kiedy próbują się jakoś ucywilizować, to jesteście przeciw.
Ona ma rację. A może powinniśmy dać im szansę?
Mm, może ten jeden raz.
Świetnie! Jestem pewna, że nawet ich można nieco wychować.
Właśnie dlatego nie pozwalam żuć w klasie gumy.
Ale mnie...
Jesteście nowi, więc was nie ukażę. Od teraz żadnej gumy, chyba że poczęstujecie wszystkich kolegów. Teraz, Uktarze, chcę, żebyście z Yoshim zajęli się kupalingami.
Co? O nie, uga buga!
Albo to, albo wyczyścisz stajnię wełnistego mamuta. Właśnie. Wszyscy na dwór, czas na przerwę.
Rozgrzejemy
atmosferkę!
Nic nie szkodzi, przyniosę drugą piłkę.
Hej, niezdaro! Złapiesz to?
Ogniokule, padnij!
Ogniokule, mniam!
Teraz jest!
Ubaw!
Wow!
Jau!
Wow! Au!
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 Namierzanie celu!
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden!
Hej, gdzie jest moja...
Uktarze, wstydź się!
Ja? Przecież...
Trudno jest być nowym uczniem, Uktarze. Powinniście być dla nich milsi. Chcę, abyście od tej pory zostali przyjaciółmi, dobrze? To świetnie. A teraz wracamy razem do klasy.
Coś tu cicho jakoś. Ciekawe, gdzie są Hip i Hop. Nieważne, co robią. Mam nadzieję, że nic dobrego. Lepiej ich poszukam.
Drodzy uczniowie, zapraszam na konkurs naukowy.
Krzyżówka bakłazana i zepy, czyli bakłazepa!
Krzyżówka Uktara?
Brokułami?
Czyli Bruktar!
Hmm. O, O!
Au!
Ale się Bruktar jutro zdziwi!
Jak mu się bakła rzepa zmieni?
Piranio rzepę! Teraz przerobimy nasz wulkanik?
Prawdziwy odpał!
Kocham szkołę!
Witamy w pierwszej edycji konkursu naukowego. A oto nasi sędziowie.
Moje gratulacje, księżniczko! Wciąż nie mogę uwierzyć, że zdołałaś ich zreformować.
To lekko naciągana teoria, ale jestem z nich bardzo dumna. Zresztą zobaczcie ich projekt.
Nie widziała jeszcze!
Najlepszego!
Pamiętasz instrukcję?
Tu pierwszy raz lekko przekręcam.
Tupię znowu?
Patrzę, co dalej.
Hip! Hop! Gdzie jesteście? Durne dinozaury! Kiedy to moje potworne potomstwo nauczy się sprzątać swoje rury? Rurociąg do miasta kopuł? Ciekawe. Zaraz to sobie zbadam.
Hip, opowiesz sędziom o waszym projekcie?
To właśnie jest wulkan?
Jak on to zrobił?
Hmm, niesamowite.
Strasznie fajny wulkan!
Ta! Psy nim nasa bakłazepa to zapleśniały śmiel do bulgel. Hej! Ja mieć pomysła! Sypko! Ech, może dużo nawozu zrobi, że to ulośnie duże!
Wiedziałem! Te małe szkarady polazły do szkoły!
Wow! Królotatku, to nie twoja bajka!
Wasza też nie! Porozmawiamy w domu!
Daj nam szansę! Nasz mały eksperyment zdziwi nawet ciebie! Au!
Nigdy nie da się dokładnie przewidzieć momentu wybuchu wulkanu!
Boys are coming, ready or not!
In the high school, one big tree is gonna steal the show. Going down easy, gonna swallow you whole. We can't stop it now, it's gonna explode. Gonna explode. We're rocking the high school. Yeah! Rock, rock, rocking the high school. Yeah, rocking the high school. Rock, rock, rocking the high school. One big tree is gonna steal the show. Yeah! Going down easy, gonna swallow you whole. We can't stop 'em now, cause it's gonna explode. That's right, it's gonna explode. Rock, rock, rockin' the high school. Ah!
Ojej, Josiego boli bzusek!
Tutaj, Yoshi! Od jutra zero szkoły, chłopcy!
Mamy wakacje?
Nie! Wyrzucam was! Na zawsze! Lawa zagraża miastu!
No problemo, księżniczko. Zaraz wracam.
Co zrobiłeś?
Mały termofor dla króla Kupa.
Hip! Hop! Zabierzcie mnie stąd! Wyślę was do szkoły od jutra!
Wersja polska Toya Studios.